Nie zabieraj narządów do nieba. W niebie wiedzą, że potrzebne są na ziemi.
Spotkanie pod takim właśnie hasłem odbyło się dwudziestego trzeciego marca w Zespole Szkół numer jeden w Ostrzeszowie. To element kampanii Transplantacja Jestem na tak, którą już po raz trzynasty zainicjowano w tej placówce. Uczniowie i zaproszeni goście wysłuchali serii wystąpień pokazujących temat przeszczepienia organów z różnych perspektyw, a przede wszystkim mających na celu przekonać odbiorców do wypełniania tak zwanych oświadczeń woli.
Każda dorosła osoba, która podpisze oświadczenie woli, wyraża zgodę na pobranie po śmierci swoich tkanek i narządów do przeszczepienia. Daje ona dowód świadomej chęci ratowania życia i przywracania zdrowia chorym ludziom. Własnoręcznie podpisane oświadczenie ułatwi bliskim osobom zmarłej oraz lekarzom uszanowanie wyrażonej woli.
Inicjatorką i koordynatorką akcji od samego początku jest pielęgniarka szkolna Dorota Pilarska.
piętnaście lat temu już bardzo interesowałam się. Ta dziedzina nauki mnie bardzo interesowała, czytałam dużo, aż któregoś razu tamtejszy, nasz dyrektor Mucha Kruczyński przyniósł mi zaproszenie, żeby nasza szkoła wzięła udział w tym przedsięwzięciu. Bardzo mi się to spodobało, no i od tego czasu zaczęło się. Wydaje mi się, że młodzież bardzo pozytywnie podchodzi. Początki były tylko dla naszej szkoły, te piętnaście lat temu organizowałam dla naszej szkoły, ale właśnie widziałam, że to jest wspaniale przez młodzież przyjmowane i dlatego robię dla wszystkich szkół średnich i dla całego Ostrzeszowa.
Już wkrótce młodzieżowi liderzy zdrowia z Zespołu Szkół numer jeden wyruszą na ulice miasta, by propagować ideę transplantacji. Będą także prowadzić spotkania i pogadanki w szkołach ponadpodstawowych, a także zorganizują punkty informacyjne w Urzędzie Miasta i Gminy, w Starostwie Powiatowym oraz w Galerii Handlowej Borek. O tym, jak duże znaczenie mają oświadczenia woli, przekonywał w czwartek profesor doktor habilitowany Maciej Głeda, ordynator oddziału transplantologii i chirurgii ogólnej Szpitala Wojewódzkiego w Poznaniu. Tuż po wygłoszeniu swojej prelekcji wracał do pracy, by przeprowadzić kolejne dwa przeszczepy.
Dwie transplantacje i to jeszcze w tej szczęśliwej sytuacji, że dawca miał ze sobą oświadczenie woli. To tylko świadczy o tym, że takie akcje są konieczne, że nie tracimy czasu i że warto, i że ośrodek tu w Ostrzeszowie, gdzie akcja Drugie Życie przebiega od kilkunastu lat, jest tak prężną mieściną, że tak powiem, którą, na którą możemy liczyć i bardzo ważną w Wielkopolsce, jeśli chodzi o prowadzenie akcji, ale mamy tu entuzjastów i to jest najważniejsze.
Profesor Głyda zwracał przy tym uwagę, że każdy z nas może także złożyć sprzeciw wyrażający brak zgody na pobranie organów. Musimy jednak być świadomi poważnych konsekwencji tej decyzji.
Tak samo jak z jednej strony ratujemy, z drugiej niejako zabieramy szansę na przeżycie kilku ludziom. No i każdy, każdy z nas na to pytanie musi sam sobie no, za ciszy odpowiedzieć.
Uczestników spotkania zdecydowanie najbardziej poruszyła historia opowiedziana ze łzami w oczach przez Edytę Kmiecik, która w ubiegłym roku w wypadku samochodowym straciła syna. Podczas pobytu w szwajcarskim szpitalu, wiedząc, że syna nie uda się już uratować, wspólnie z mężem podjęła decyzję o przekazaniu jego organów do transplantacji. Dzięki temu szansę na drugie życie otrzymały aż cztery osoby.
To była bardzo słuszna decyzja. Po otrzymaniu listu tego pierwszego i jak dowiedziałam się, że tyle osób udało się uratować, poczułam się jak matka czworaczków. Jest mi łatwiej przeżyć całą żałobę i stratę po synu, który już nie wróci, a ciężko jest tak. Nie życzę nikomu. Wie pan, ja wtedy byłam zła na cały świat. Różne emocje tam są wtedy, wściekła, krzycząca, wyzywająca, oczywiście w duszy, bo tam jednak był szpital, byli chorzy. Natomiast szukałam wyjścia, że on musi jakoś przeżyć dla mnie. To nie może być tak, że ta śmierć jest bezsensowna. Przecież pomyślałam sobie w kontekście, właściwie to wtedy pomyślałam sobie, dziewczyno, nie panikuj. To nie może być bez sensu, jest jeszcze transplantacja. Pomyślałam sobie w kontekście współczesnej wojny na Ukrainie, tych matek, które nie mają takiego wyboru. One zostały po prostu za nich zdecydowane. Ich synów się wysyła na front, giną. Tam nie ma decyzji. A dla mnie ta możliwość, że sama zdecydowałam o tym, łącznie z mężem oczywiście, to była nasza obojga, bez jakiejś, no pomyśleliśmy, że to jest jedyna ratunek, żeby uratować chociaż część jego.
osiemnaście lat temu drugie życie dzięki przeszczepieniu serca otrzymała Renata Maternik. Od tego czasu robi co w jej mocy, by upowszechniać ideę transplantacji i oświadczeń woli.
Ja myślę, że najważniejszą rzeczą, jaką można jeszcze zrobić, poza tym, że człowiek opowiada o swojej historii, to jest przekonywać do tej małej karteczki. Ona jest naprawdę niezwykła. Kiedyś się zastanawiałam, ile może kosztować wyprodukowanie takiego kawałka papieru, ale kiedy je sobie uświadomimy, kiedy podejmiemy tą decyzję, podzielimy się z nią ze swoimi bliskimi i wypełnimy i podpiszemy, ona wtedy zaczyna mieć moc uzdrawiania. Taki mały kawałek papieru, a czyni cuda. Warto.
Na religijnym aspekcie transplantacji skupiał się teolog Sławomir Ślak, a do rejestrowania się w bazie potencjalnych dawców szpiku kostnego zachęcała koordynatorka drużyny szpiku z Fundacji Dar Szpiku w Poznaniu Maria Homan. Za podjętą inicjatywę dziękowali też wspierający ją od początku starosta lechianicki i burmistrz Patryk Jędrowiak, a także dyrektor delegatury Kuratorium Oświaty w Kaliszu Wioletta Słupianek. W przerwach między wykładami i rozmowami z gośćmi wystąpiła uczennica zespołu szkół numer jeden Karolina Kędzia.